Jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat, zapomnij o dżinsach, które nosiłaś dwadzieścia lat temu. Dziś zdradzę Ci pięć wyjątkowych modeli, które sprawią, że będziesz wyglądać elegancko, nowocześnie i pewnie, nie rezygnując z komfortu. Zostań do końca, bo ostatnia para dżinsów nie tylko wyszczupla Twoją sylwetkę, ale sprawia, że wszyscy pytają, gdzie je kupiłaś. Dżinsy numer pięć. Dżinsy z wysokim stanem. Moja królowo, porozmawiajmy szczerze. Po sześćdziesiątym roku życia ciało się zmienia. To naturalne, ale zmiana nie oznacza utraty piękna, lecz jego transformację. A jeśli istnieje część garderoby, która doskonale to rozumie, to są to dżinsy z wysokim stanem. Są jak te długie uściski, które sprawiają, że czujesz się bezpiecznie, chroniona i jak w domu. Są klasyczne, eleganckie i przede wszystkim inteligentne. Te dżinsy zostały stworzone, aby wyeksponować sylwetkę kobiety z historią, mądrością, przeżytymi latami. Ich krój powyżej pępka pomaga delikatnie podtrzymać brzuch, tworząc harmonijną sylwetkę. Nie chodzi o to, żeby wyglądać jak inna osoba, ale o odzwierciedlenie swojej najlepszej wersji. Ponadto, podnosząc talię, nogi wyglądają na dłuższe, a postawa poprawia się niemal bez twojej świadomości. Chodzisz bardziej prosto, pewniej, bardziej ty. To imponujące, jak prosta część garderoby może przywrócić ci poczucie panowania nad własnym ciałem. Są idealne na te nieformalne wyjścia, gdzie nadal chcesz czuć się pięknie, lub na co dzień, gdy po prostu potrzebujesz wyglądu, który działa bez zbędnego zastanawiania się. A najlepsze jest to, że pasują do niemal wszystkiego. Proste bluzki, białe koszule, marynarki, nawet garnitur, jeśli chcesz coś bardziej formalnego. Wyobraź sobie idealny wygląd na nietuzinkowy, ale elegancki dzień. Użyj dżinsów z wysokim stanem, z białą bluzką wpiętą do środka, w towarzystwie atrakcyjnych butów i strukturalnej torebki w jasnobrązowym odcieniu. Ten wygląd nie tylko wyszczupla twoją sylwetkę, ale także daje ci nienaganną postawę, idealną na kawę z przyjaciółkami lub spokojny spacer po mieście. Możesz bawić się kolorami, ale polecam klasyczne tony w błękicie i bez przetarć. Są najbardziej uniwersalne na co dzień. Pamiętaj zawsze, że mniej znaczy więcej, a w prostocie tkwi prawdziwa elegancja. Kiedy nosi dżinsy z wysokim stanem, dojrzała kobieta nie musi prosić o pozwolenie, by zabłysnąć. A te dżinsy nie proszą cię, żebyś się zmieniła. Obiecuję ci, że spojrzysz w lustro i się uśmiechniesz. Nie dlatego, że starasz się wyglądać młodziej, ale dlatego, że zobaczysz siebie. A to, moja droga królowo, nie ma wieku.
Dżinsy numer cztery. Dżinsy z imitacji skóry. Oto propozycja, która może wydawać się śmiała dla niektórych, ale kiedy ją wypróbujesz, nie ma odwrotu. Dżinsy z imitacji skóry to nie tylko moda, to deklaracja postawy. Możesz się zastanawiać, ale w wieku sześćdziesięciu lat mogę nosić imitację skóry. Oczywiście, że tak, bo elegancja nie tkwi w materiale, ale w sposobie, w jaki go nosisz. A ty, ze wszystkim swoim życiowym doświadczeniem, wiesz, jak nosić każdą część garderoby z godnością. Dżinsy z imitacji skóry nie są po to, by ukrywać, są po to, by wyrażać. A to, królowo moja, w twoim wieku staje się luksusem, który nie podlega negocjacjom. Wyrażać, kim jesteś, bez strachu. Ten typ dżinsów ma bardziej intensywny wpływ wizualny. Dlatego ważne jest, aby zrównoważyć je miękkimi, delikatnymi częściami górnymi. Romantyczne bluzki i swetry w jednolitym kolorze mogą stworzyć tę idealną równowagę między siłą a czułością. Imitacja skóry ma również tę zaletę, że jest wizualnie jędrna. Nie zaznacza się nadmiernie, nie deformuje się i działa zarówno przy szerokich, jak i obcisłych kroich. Więc jeśli masz krągłości, które wiele królowych ma, ten typ tkaniny je szanuje i modeluje z delikatnością. Będziesz wyglądać bardziej stylowo, nie czując się przebraną. Zaletą dżinsów z imitacji skóry jest to, że mogą być używane na bardziej formalne wydarzenia w różnych odcieniach, takich jak beż, brąz, czerń, bordo, a nawet czerwień, na wieczorne wyjście, specjalny obiad lub po prostu dzień, w którym chcesz sobie przypomnieć, że nadal możesz być śmiała z elegancją. Dżinsy z imitacji skóry są fantastyczną i przede wszystkim elegancką opcją. Czasami wszystko, czego potrzebujemy, to część garderoby, która sprawi, że poczujemy się inaczej, która przerwie rutynę, która przywróci nam zabawę, która wywoła uśmiech, gdy spojrzymy w lustro. A te dżinsy robią dokładnie to, nie dlatego, że zmieniają to, kim jesteś, ale dlatego, że pomagają ci przypomnieć, jak silna, elegancka i żywa nadal jesteś. Dżinsy numer trzy. Spodnie garniturowe. Są dni, kiedy chcesz czystej elegancji, te momenty, w których musisz czuć się uporządkowana, trzeźwa, gotowa na każde wydarzenie. I wtedy wchodzą w grę dżinsy typu spodnie garniturowe. Są idealnym połączeniem komfortu dżinsowego materiału i wyrafinowania formalnej części. Są zaprojektowane dla kobiet, które wiedzą, że wiek nie ogranicza stylu, ale go podnosi. Te dżinsy mają czystsze kroje, bez zbyt wielu ozdób. Ich design przypomina szerokie spodnie garniturowe z kieszeniami i w wielu przypadkach szerszym opadaniem od talii do kostek.
Najbardziej rekomendowane kolory to czerń, ponieważ uchodzą za spodnie krawieckie i są łatwe do łączenia. Najlepsze w tym typie dżinsów jest to, że możesz je nosić od szerokiej podstawy po krój krawiecki. Kiedy nosisz ten typ dżinsów, od razu widać, że nie jesteś ubrana w pierwszą rzecz, którą znalazłaś, ale że świadomie wybrałaś, aby dobrze wyglądać i czuć się dobrze. Zawsze wyglądają dobrze i nie wychodzą z mody. Na dzień pracy lub specjalne spotkanie wybierz białe dżinsy typu spodnie garniturowe. Połącz je z dobrze wyprasowaną koszulą lub bluzką i strukturalną czarną marynarką. Poszukaj pary butów na niskim obcasie i strukturalnej czarnej torebki. Ten wygląd jest idealny, aby czuć się komfortowo, ale z elegancką i profesjonalną obecnością. Królowo moja, nie bój się używać tego typu dżinsów. W ostatnich latach zostały wykonane tak starannie, że mogą łatwo ujść niezauważone jako spodnie garniturowe dzięki ich wypolerowanym wykończeniom i tkaninie w tym samym odcieniu. Wielką zaletą tego stylu jest to, że nie potrzebuje wiele, aby wyglądać kompletnie. Wystarczy skromna bluzka, kolczyki, które ci się podobają i jesteś gotowa. Jeśli chcesz, możesz dodać marynarkę, aby oprawić sylwetkę i dodać obecności. Prosty krój spodni wizualnie równoważy proporcje ciała, co jest idealne, jeśli szukasz harmonii. Dżinsy numer dwa. Dżinsy z zakładkami. Teraz nadszedł moment, by porozmawiać o ukrytym skarbie, który zna bardzo niewiele kobiet, ale który raz wypróbowany po prostu nie zostaje porzucony. Dżinsy z zakładkami. Te dżinsy są jak ta mądra i dyskretna przyjaciółka, która zawsze ma radę we właściwym momencie. Są eleganckie bez hałasu, wygodne bez utraty kształtu i wyrafinowane bez przesady. A przede wszystkim są stworzone dla ciebie, królowo, dla twojego ciała, które żyło, kochało, uczyło się i ewoluowało. To, co czyni te dżinsy wyjątkowymi, to zakładki, te małe szwy, czasem subtelne, które zaczynają się od talii lub brzucha i opadają kilka centymetrów. Wydają się drobnym szczegółem, ale robią ogromną różnicę. Zakładki pomagają nadać kształt bez ściskania, wizualnie modelują brzuch i dają efekt wyraźnej talii, bez potrzeby gorsetów czy niewygodnych dopasowań. Wiele kobiet, które schudły, czuje, że straciły definicję w środkowej części ciała i to jest całkowicie naturalne. Ale z tymi dżinsami ta strefa odzyskuje swoją wizualną strukturę bez wysiłku.
Są idealne do stylizacji, wydłużania torsu i nadawania wyrafinowanego wyglądu każdemu zestawowi. I kolejna piękna zaleta – nie zaznaczają się. To częsta skarga wielu królowych, które mówią: nie podoba mi się, jak mnie zaznaczają dżinsy i z tym stylem to się nie dzieje. Proste opadanie połączone z zakładkami kamufluje to, co chcesz ukryć i podkreśla to, co chcesz podkreślić, bez proszenia o pozwolenie, bez proszenia o wybaczenie. Chociaż dżinsy z zakładkami są stosunkowo nowym modelem na rynku, udało im się szybko wyróżnić dzięki zdolności łączenia nowoczesności z elegancją. Ten design, który oferuje wygodne i stylizowane dopasowanie, nie tylko podkreśla sylwetkę, ale także wnosi kobiecą i wyrafinowaną nutę, stając się idealną opcją dla tych, którzy szukają eleganckie i współczesnego wyglądu jednocześnie. Największe gwiazdy narzuciły te dżinsy jako kluczowy trend, pokazując, że ich wszechstronność i ponadczasowy styl mogą być dostosowane do każdej okazji. Dżinsy z zakładkami dostosowują się do wielu typów ciała. Nie ma znaczenia, czy jesteś wyższa czy niższa. Zakładki robią swoją magię na każdej formie. Są wizualnym pieszczochem dla ciała, sposobem na powiedzenie sobie bez słów. Szanuję cię, celebruję cię, kocham cię. Pomimo swojej nowoczesności i świeżości, nie potrzebują przyciągać uwagi, aby zabłysnąć. I ty, moja droga królowo, również. Dżinsy numer jeden, dżinsy dzwony. Dotarliśmy do końca, królowo, i jak obiecałam, zachowałam najlepsze na koniec, bo te dżinsy to prawdziwe show. To te, które sprawiają, że głowy się obracają bez ich szukania. To te, które przekształcają każdą sylwetkę w rzeźbiarską figurę. To słynne dżinsy dzwony i nie, nie mówimy o modzie młodzieżowej. Dżinsy dzwony mają dopasowanie w górnej części nogi i otwierają się delikatnie od kolana w dół. Ta subtelna, dzwonowata forma tworzy niesamowity efekt optyczny. Zwęża biodra, wydłuża nogi i równoważy ramiona. To forma geometrii zastosowanej do ciała i ty ze swoim doświadczeniem wiesz, jak czytać ten wizualny język lepiej niż ktokolwiek inny. Ale to nie tylko to, co robią na zewnątrz, to to, co wywołują w środku, ponieważ chodzenie w dżinsach dzwonach daje ci poczucie ruchu, rytmu, mocy. Są idealne, aby przypomnieć ci o tej kobiecie, która wciąż tańczy w środku, która nie przestała się ruszać, chociaż ciało idzie wolniej, która wciąż marzy, chociaż życie się zmieniło. Wiele kobiet unika tego stylu, bo uważają, że jest tylko dla szczupłych ciał, ale to nieprawda.
Dżinsy dzwony, gdy mają odpowiedni krój i opadanie, dobrze wyglądają na ciałach z krągłościami, na ciałach z historią, na ciałach takich jak twoje. Klucz tkwi w długości. Muszą dotykać buta bez ciągnięcia się. To tworzy tę idealną linię między elegancją a komfortem. Nie ma znaczenia, jaki styl wybierasz. Dżinsy dzwony sprawiają, że każdy krok ma obecność. Ponadto mają ten powiew wyrafinowania z lat siedemdziesiątych, który przypomina nam, że moda to nie coś nowego, to coś cyklicznego, co wraca z większą siłą. A ty, królowo, nie jesteś poza tym cyklem. Jesteś w centrum, bo nie podążasz za modą, ty ją przekształcasz. Dżinsy dzwony są najbardziej pochlebne i bardzo pomagają w zrównoważeniu sylwetki, jeśli masz więcej objętości w górnej części ciała. Wizualnie sprawiają, że wszystko wydaje się proporcjonalne. W latach siedemdziesiątych dżinsy dzwony były symbolem wolności. Dziś mogą być twoim symbolem autentyczności. Bo nie ubierasz się już, żeby podobać się innym. Ubierasz się dla siebie, żeby czuć się sobą, cieszyć się każdym dniem tak, jak zasługujesz. Jeśli dotarłaś aż tutaj, napisz w komentarzach klasa z każdym szczegółem, abym wiedziała, że jesteś częścią społeczności kobiet, które błyszczą własnym światłem. To, czego nauczyłaś się dzisiaj, to dopiero początek.